Witam Państwa bardzo serdecznie tego pięknego wtorkowego poranka. Dzisiaj będziemy sobie ogrywać grę Twierdza, edycja ostateczna. Stwierdziłem, że po Rimworldzie mam ochotę na zagranie sobie czegoś troszeczkę krótszego w ramach, w cudzysłowie, odmurzenia. Jakąś taką gierkę, gdzie będę mógł sobie tą, nie wiem, pół godzinki, czy godzinkę, czy jedną mapę, czy dwie mapy dziennie, jak się uda oczywiście, zagrać, ograć przed tym Gotikiem, którego mam w planach. Bo jednak nie ukrywam, Rimworld troszeczkę, troszeczkę mnie wymęczył, ale w fizyczny sposób, nie w psychiczny. Także tutaj będzie odskocznia <clears throat> od dłuższych tytułów. I powiem szczerze, że w Twierdzy to ja nie grałem łohoho, jeszcze trochę. Pamiętam, że kiedyś ją za dzieciaka przechodziłem na pewno. I parę lat temu też przeszedłem, ale tą starą jedynkę jeszcze. I patrzę, kurczę, dostałem informację dla Rądzika, że na Steamie jest w promocji. Mówię, kurczę, 3 dyszki to nie jest jakoś super dużo. A może się okazać, że gierka będzie bardzo przyjemna i przaśna w odbiorze, więc dlaczego by tego nie przetestować. <clears throat> Dodatkowo jedną rzecz tylko powiem, że jeżeli głos jest za głośny lub za cichy lub coś, to po pierwszej mapie go zmienię, bo jeszcze nawet do gry nie wchodziłem, więc nie wiem, co tam się będzie działo. Także dobra, no bez zbędnego gadania, let's go, no. Co my tu mamy? Edytor map, tryb dla wielu graczy, ekonomia lub walka. Nie no, chyba przejdziemy sobie kampanię, bo ja też nie pamiętam tych mechanik, jak to się grało i tak dalej, więc zobaczymy. Walka, cyk. Kampania główna, kampania perły, oblężenie, inwazja czy szlaki. Nie no, kampania główna. Kampania oryginalna, poznaj grę na przestrzeni 21 misji. No to let's go, no, dlaczego by nie? Cyk. Misja pierwsza, Lizanie Ran. Królestwo Szczura, tereny węża, ziemię wieprza, legowisko wilka, kraje neutralne. Let's go. Tu, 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 tu. Znowu się czuję jak w podstawówce, jak w to grałem.
Gdy tylko król ze swoimi armiami wyruszył na podbój ziem zamieszkałych przez barbarzyńców, zawiązał się spisek, którego organizatorzy mieli na celu przejęcie tronu. Kiedy z dalekich krain nadeszły wieści, że król trafił do niewoli, państwo rozdarła wojna domowa. Kilku możnych zamierzało położyć kres tej bratobójczej walce, lecz gdy twój ojciec, przywódca zwolenników króla, udawał się na ważne rokowania, nieznani napastnicy napadli i wymordowali całą jego drużynę. Ty zaś, poraniony i wyczerpany, wraz z grupką wiernych żołnierzy zostałeś zmuszony do ucieczki w głąb puszczy porastającej odludny półwysep. Choć kraj jest zgubiony, być może ten samotny cypel stanie się miejscem, z którego będziesz mógł wyruszyć i pomścić śmierć ojca.
Misja pierwsza. Lizanie ran.
Posłuchajcie mojej rady. Zaatakujemy teraz. Trzeba kuć żelazo, póki gorące.
Nie, jeszcze raz nie. Z taką garstką ludzi wystawilibyśmy się jak jagnięta na rzeź. Potrzebujemy czasu, aby wyleczyć rany i zebrać odpowiednie siły.
Nonsens! Pod osłoną nocy przedrę się z szóstką swoich najlepszych wojów na terytorium wroga i...
Nie, nie. Weź pod uwagę, że nasi ludzie przybierają głodem. Tym trzeba się zająć w pierwszej kolejności.
Kłótnia trwała długo. Zapadła już głęboka noc, gdy lord Wełnowór poprosił cię na stronę.
Ser Długoręka powiedział mi, że dobrze znał twojego ojca. Dam ci więc szansę, abyś mógł dowieść swoich umiejętności i skosztować uroków bycia dowódcą.
Kliknij, aby kontynuować. No dobrze. <clears throat> Cyk.
Zajmij się przygotowaniem rozległego obozu. Najpierw odszukaj odpowiednią polanę, a następnie, korzystając z drewna, którego pełno jest w okolicy, rozpocznij budowę.
Dobrze, mamy tutaj cele w tym zadaniu. Zgromadzić towary 20 mięsa oraz 40 drewna. Zajmij się przygotowaniem rozległego obozu. Najpierw odszukaj odpowiednią polanę, a następnie korzystając z drewna, którego jest pełno w okolicy, rozpocznij budowę. Mamy tu jeszcze kilka innych przycisków, które sobie zobaczę. Cele. No to cele są pokazane. Podpowiedzi. Rozpocznij od wybudowania kilku chat drwali. Następnie rozmieść kilka chat myśliwskich. Można jeszcze podpowiedzi sobie tutaj przeczytać. Ulokowanie, <clears throat> przepraszam. Ulokowanie chat myśliwskich w pobliżu spichlerza przyspieszy produkcję żywności. Umieszczenie chat drwali niedaleko skupisk drzew przyspieszy produkcję drewna. Mamy też samouczek, ale to chyba w grze wyjdzie, co? Let's go.
Wybierz miejsce na swoją siedzibę, aby ulokować zamek.
Jest tu pauza? W którym była pauza? Chyba się dało pauzę robić, czy nie? Kurczę. Ty, pierwsza misja to chyba inaczej wyglądała, jak dobrze pamiętam. Że taki róg był w prawym górnym... Chociaż, a może... Nie wiem, nie pamiętam. Dobra.
Wybierz miejsce na spichlerz.
Spichlerz musi być gdzieś blisko bazy, tak mi się wydaje. Cyk. Zaczniemy sobie od kilku chat drwali. Najlepiej, żeby się znajdowały dość blisko drzew i dość blisko składu budowlanego.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
A w zasadzie składu zapasów. Cześć, Laron! Czy jest pauza? Którym? Tu gdzieś pewnie będzie. Czekaj, kasuj, główne opcje, cele. Czekajcie, jeszcze żywność by się przydała. Koło spichlerza, żeby było, nie?
To jeszcze dwie chaty drwali możemy zrobić w sumie. Kurczę. Ładnie wygląda ta gra. Ładnie wygląda. Bardzo mi się podoba. Graficznie jak na razie na ten moment. <clears throat> Spacja to jest ten widok na płasko. Ale mam prośbę, weź zmień skryby na oryginalnego. Ten z HD jest paskudny. Możesz to zrobić w opcjach. To po pierwszej mapie zmienię. Po pierwszej mapie zmienię. Muszę dać mu szansę. Nie mogę powiedzieć, że nie i dziękuję. Trzeba dać mu szansę. Wygląda w zasadzie jak oryginał, no ale ja nie powiedziałem, że oryginał wyglądał brzydko. Tylko że wygląda dalej ładnie. Mi się to podoba, że to jest taki 2D, 3D. Tak bym to ujął trochę. Ale drzewko ładnie wyglądają. Ile ta gra będzie miała? Z 20 lat na pewno. Czekajcie. Opcje. <clears throat> Skróty klawiszowe. Przewin góra, lewo, dół. Pauza P. No to szkoda. Jest, no pod P. O, lupa. Nawet jest. O nie, kompas, nie, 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 nie. Jak już raz się do czegoś przyzwyczaję, to wolę, żeby było tak jak jest. No i dobra. Teraz tylko czekamy aż zbiorę tyle drewna, ile potrzebuję. Jest cele zadań. Twierdzunia. No, muzyka od razu mi przypomniała bardzo dużo.
Wiadomość od twojego skryby. W pobliżu zauważono ślady zwierząt, sir.
Ciu, ciu. Dobrze, że mówisz, bo wcale jej nie zauważyłem tych zwierząt. Pozwolę sobie w takim razie dorobić jeszcze kilka chat myśliwskich. I dom. Cyk, zahacimy sobie. Tu gdzieś powinna być... A, jest liczba osób. 10 na 24, dobra.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Tylko że tutaj trzeba chwilę czekać, aż się wyprodukują jednostki. Tak, tak, dobrze pamiętam, no. Kurczaczki. Drewno się produkuje, mięso się zbiera. A było przyspieszenie? Chyba było gdzieś przyspieszenie, nie? Pauza, wyśrodkuj, wyśrodkuj, przełączaj. Między władcami, Shift L, o kurczę. Spłaszcz, pomniejsz, powiększ, Z i X, to się przyda. Patrolowania, ani kroku, postawy to na razie nie. Przełącz liczbę klatek na sekundę pod F. Szybki zapis, pokaż pingi, zgrupuj jednostki, wybierz klan. Chyba nic.
Wiadomość od twojego skryby.
A jest rzeczywiście.
Zwiadowcy donoszą, że stada wilków podchodzą coraz bliżej naszej siedziby.
Pesymista.
Trzeba dobrze ukryć nasze zapasy.
Stada wilków? No to potrzebujemy więcej łowców, definitywnie, bo oni mogą walczyć bodajże z tymi wilkami, jak dobrze pamiętam. No to się na pewno, na pewno. O, piesek! Patrz, jaki miluśki. Dobra, gdzie są te wilki? Tu są. A nie, to nie wilki chyba. Nie, to nie wilki XD. Skolioza oczna, przepraszam. To jakieś kamienie. Priwiet jak gierka? Kak gierka? Use English or Polish, my friend. Because I not able to understand your language. Thank you kindly, sir.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Ale tych myśliwych robisz jak pokręconych. No i dobrze. Niech polują. Dużo zwierząt, no to wiesz. Niech polują. I tak w tej misji więcej nie mogę zrobić, no to co? Będę dziadował. Drewno zebrane, mięso zebrane i szluz. Ta? A myślałem, że napisał kak gera, czyli jak tam gierka. Zwycięstwo! Elegancko! Pierwsza misja pokonana.
Zwycięstwo!
Elegancko. <laughs> Zwycięstwo! No.
Kiedy twoi ludzie w pośpiechu wnosili cenne zapasy do spichlerza, Ser Długoręka oraz Lord Wełnowór wjechali do obozu.
How are you? I'm fine, thank you kindly, sir.
Dobra robota. Całkiem nieźle jak na pierwsze zadanie.
Nie, o nie! Ten głupiec rozbił obóz na szlaku wędrówek wilczych stad.
I dobrze, żołnierze będą mogli trochę poćwiczyć. Zresztą przyda im się ten trening, gdy staniemy do walki oko w oko z wrogiem.
He, gadasz.
Tak. Znaczy on jest realistą, nie pesymistą, Laro.
Nie mam wyjścia. Muszę rozesłać zwiadowców, aby wyszukali jakieś lepsze miejsce na stałą siedzibę.
Misja druga będzie teraz, tak? To dajcie mi sekundkę.